Ja myślę, że już z Widzewem w Pucharze Rafał Gikiewicz będzie podstawowym bramkarzem. Myślę też, że Jasmin Burić nie wiadomo, no jest przygotowany, jest gotowy, żeby bronić, ale myślę, że raczej tak podejrzewam, że jest szykowany do innej roli w klubie. No, Matys jest wypożyczony do Stali Mielec, Matysek jest kontuzjowany, więc zostajemy z Jasminem Buriciem, tak, i bramkarzem, który tam dwójka czy trójka, która broni w rezerwach, więc no tutaj trzeba było awaryjnie kogoś ściągnąć koniec końców. No, wiemy, jaki jest Rafał Gikiewicz, tak? Wiemy, jaka jest jego charakterystyka, wiemy, ile się mówi o tym, jak psuje szatnię, no ale z drugiej strony no już przyszedł, no to nie ma co się zastanawiać, tak jak zresztą napisałem na Twitterze, kto ma złapać Gikiewicza w ryzy, jak nie Leszek Ojrzyński. Oczywiście, jeżeli miałbym zadecydować, czy ma przyjść jakiś inny bramkarz, czy Rafał Gikiewicz, oczywiście wybrałbym tego innego bramkarza, chociażby ze względu na to, co robi z szatniami Rafał Gikiewicz, ale no jest już u nas, więc no liczę na dobrą formę i bardziej liczę na tą formę z Unionu niż tą z Widzewa.